Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum, a to jest ponownie Battlefield 4. Tym razem, tak jak obiecałem, zagram klasą wsparcia, tylko muszę zginąć, bo zapomniałem zmienić klasy. Ale ten gameplay właśnie będzie głównie z żołnierza wsparcia. Będę grał z bronią Ultimax 100, ponieważ nie mam w tej chwili praktycznie żadnej innej giwery. Co jest ciekawego a propos tamtej giwery, to to, że w rzeczywistości ma ona specjalny system redukcji odrzutu, co jakby zostało tutaj zasymulowane trochę w Battlefield 4, przynajmniej tak czuję po odrzucie. Fajnie, że właśnie tutaj twórcy starają się jakby wprowadzić takie realistyczne rzeczy dotyczące właśnie broni. Jeżeli jakaś broń ma na przykład, nie wiem, jakiś system redukcji odrzutu, no to oni tutaj starają się to jakoś zasymulować. Co mi się w Ultimaxie trochę nie podoba, to chyba jego za długi system, nie system, tylko za długi czas przeładowania, bo jednak trochę to trwa, zanim włoży magazynek, zanim zaciągnie zamek i tak dalej, i tak dalej. Także ten odrzut czasami może być trochę zabójczy. Aczkolwiek zobaczymy, jak to się uplasuje wśród innych broni, które będą dostępne oczywiście w pełnej wersji. O tyle będzie ciekawie, że beta się kończy 15, pełna wersja Battlefield 4 wychodzi 30. Także praktycznie chyba to będzie jakieś dokładnie 15 dni, także poniżej, dzień powyżej 2 tygodni dosłownie. No ale te 2 tygodnie miną w miarę szybko i będziemy mieli w końcu dostęp do pełnej wersji. Ja jeszcze się zastanawiam nad jedną rzeczą, czy na przykład nie zrobić sobie upgrade'u PC-ta specjalnie właśnie do Battlefielda 4 i nie tylko zresztą, od jakiegoś czasu się nad tym zastanawiałem, ale to jeszcze zobaczymy. Wszystko jest jakby tutaj niepewne. Tymczasem na razie gram jeszcze szturmowcem, bo nie mam okazji zmienić tej klasy, też nie chcę się zabijać specjalnie, bo nie ma takiego sensu. Tutaj akurat w tym AK-12 udało mi się zdobyć tłumik płomienia. I szczerze mówiąc, za mało jeszcze gram, żeby poczuć jakby różnicę pomiędzy, nie wiem, kiedy mam włożony jakiś dodatek, bądź kiedy go nie mam i tak dalej. Ciężko mi jest to jakby tutaj wyczuć, nawet choćby z tego względu, że lagi są dość duże niestety w tej wersji. Ciężko tutaj czasami o kontrolowanie odrzutu, jeśli o tym mówimy, bo po prostu gameplay nie jest na tyle płynny. Znaczy może kiedy nagrywam, właśnie strasznie mi tego Battlefielda rwie, ale kiedy właśnie nie nagrywam, to nawet jest tutaj znośnie, w miarę znośnie. Co tutaj ciekawego nam udostępniło DICE, to zwykły oczywiście celownik do tego Ultimaxa plus tą taką lunetkę do powiększania naszego zoomu, dzięki czemu mamy tutaj możliwość do atakowania na dalekie dystanse. Aczkolwiek kiedy włączymy sobie tą lupkę, to wtedy odrzut staje się sporo większy, przynajmniej ten taki odczuwalny odrzut.
i ciężej nam jest po prostu go kontrolować, ale za to mamy możliwość walki na daleki dystans, kiedy tylko praktycznie chcemy. Tylko oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby wtedy bardzo, ale to bardzo kontrolować odrzut, bo inaczej możemy się źle jakby inaczej, bardzo źle rozczarować w ten sposób. Dobra. Na razie to całkowicie zostaje tutaj niszczony przez innych. No ale takie są początki. Ja tutaj <laughs> nie wymagam od siebie, żebym miał nie wiadomo jakie statystyki na początku, szczególnie w tego Battlefielda, dlatego że uczę się praktycznie nowych broni, uczę się jakby tego odrzutu, uczę się trochę nowej mechaniki. I to chyba ma każdy z nową grą. Także jakieś tam lepsze gameplaye mam nadzieję, że będą już się pojawiały podczas pełnej wersji. Tutaj tylko w zasadzie mamy zasmakować tego, co nadchodzi w pełnej wersji. Tak jak wspominałem w pierwszym odcinku, miałem okazję grać w Battlefield 4 Alpha i widzę tutaj parę zmian jakby w stosunku do tej alfy, które się oczywiście pojawiły. Oprócz tych oczywistych wind na budynkach, o których mówiłem przed chwilą, to też tutaj twórcy zaserwowali nam trochę inny zestaw broni, których możemy używać. Bodajże, o ile dobrze pamiętam, żołnierz wsparcia właśnie miał tego Ultimaxa, setkę i jakąś tam inną broń do odblokowania, której nie miałem możliwości odblokować, bo nie grałem na tyle długo w tą alfę. Żołnierz szturmowiec, raczej chciałem powiedzieć, miał ten czeski karabin CZ coś tam, chyba 45, o ile dobrze pamiętam, albo 35, nie znam dokładnie tej nazwy, i jakąś tam dodatkową broń. Inżynier miał bodajże tego Evo Scorpiona, czy mniej więcej jakoś tak, to jest broń bardziej znana z Call of Duty. Znowu nie wybrałem supporta, albo niechcący zmieniłem się nie na tą klasę, co miałem. Nie pamiętam, co miał tam bodajże snajper. O, chyba zawala się wieżowiec. Jeszcze złapiemy moment? Tak. <laughs> Oj, wygląda to po prostu za każdym razem epicko, kiedy zawala się ten wieżowiec. I bardzo interesujące jest to pole walki po tym właśnie, jak się zniszczy ten wieżowiec. Mamy dużo różnych miejsc tak naprawdę, w których możemy się pochować i z których możemy atakować naszego przeciwnika. Poza tym też widzicie, że na całej mapie mamy mnóstwo, mnóstwo dymu, także wcale nie jest tak łatwo tutaj cokolwiek zrobić. Jakby ten dym powoduje natychmiast to, że walczymy w zasadzie na bliskich, średnich dystansach, bo na dalekie dystanse mamy bardzo trudne spotowanie przeciwników, trzeba się sporo napracować, ale to jest fajny feature, bo jakby to zmienia trochę taktykę walki właśnie tutaj przy tym zniszczonym w zasadzie już teraz wieżowcu. Kurczę, no miałem wziąć klasę wsparcia, a w tej chwili gram szturmowcem.
Dlatego, że niechcący go wybrałem, no ale dobra, no. W końcu mam później możliwość wybrania tej klasy, na pewno jeszcze później zginę. Na razie mam 1 do 3, <laughs> pierwszy w ogóle frag w tej rundzie. I szukamy dalej jakichś fragów. Kurczę, czołg jest oczywiście tam, gdzie nie chciałbym, żeby teraz w tej chwili był czołg. Może jakoś uda mi się tutaj zanurkować i nie wiem, może go jakoś pominąć. W każdym razie, no jedziemy na debo. W tej chwili tego punktu nie mamy. Dobra, czołgi są walczą. To ja mogę w takim razie w miarę bezpiecznie podejść tutaj. A, jest i przeciwnik. No właśnie, z tymi FPS-ami jest strasznie ciężko czasami celować. Bardzo dużo mam asyst w tym momencie, kiedy chcę w kogokolwiek trafić. Dobra, wbijamy się na górę w takim razie, na razie na dach. W zasadzie zdaje mi się, że ta wersja ma nam trochę pokazać, jak wygląda w tej części Levolution. Bo możemy tutaj zawalać te drogi, ten wieżowiec i tak dalej, i tak dalej, a reszta jest jakby bardzo mocno okrojona w stosunku do tego, co widzieliśmy jakby tam na jakichś gameplayach, z jakichś tam nowszych buildów na jakichś tam imprezach i tym podobnych. No ale no, krótko <laughs> mówiąc, po prostu nie mogę się już doczekać pełnej wersji, bo na pewno będę robił pełną serię poradników właśnie z każdej broni, ze statystykami, trochę z historią tych broni. Niektóre tutaj givery są jakby zupełnie nowe dla mnie, których zupełnie nie znałem. Niektóre givery są już dla mnie bardziej znane i będzie mi łatwiej trochę coś powiedzieć o ich historii, bo to też jakby będzie część moich Quantum Guide'ów, że będę coś starał się wam powiedzieć o historii tej broni, żebyście mogli się jakby z nią trochę zaznajomić, jakieś ciekawostki a propos, nie wiem, technicznego działania tych giver i tak dalej, i tak dalej. Takie rzeczy będę starał się tutaj uskuteczniać, choćby z tego względu, że po prostu wydaje mi się to interesujące, szczególnie dla osób, które słabiej się na tym znają. Ja też nie jestem jakimś guru, jeżeli chodzi oczywiście o bronię, bardziej się tym interesuję tak casualowo, no ale jednak trochę w tym temacie wiem i coś będę starał się wam tutaj przekazać w tych Quantum Guide'ach. Czekamy jeszcze tylko na moment, kiedy wyjdą jakieś oficjalne statystyki co do danych tam giver. Dobra, wybiorę klasę supporta, bo miałem w końcu grać supportem. No i spawnujemy się tutaj oczywiście na plecach musimy już mieć jakiegoś gościa. Niestety Ultimax ma strasznie kiepski hipfire. Żałuję, że nie mam w tej chwili żadnego celownika laserowego, bo chyba bardziej bym wrzucił w tej chwili celownik laserowy niż tą lupkę do powiększania. No i dokładnie jak to nazwać po polsku, bo po angielsku to się nazywa magnifier, a po polsku to nie wiem, powiększacz, jakoś tak nie pasuje mi ta nazwa. Coś jest nie tak po prostu. Dlatego będę nadal nazywał to lupką, bo chyba to brzmi troszeczkę lepiej. Więc gdzieś tutaj jest jakiś gostek. No i oczywiście szkoda, że ja go pierwszy nie mogę zespotować.
No ale w końcu zdobyłem fraga, jakoś udało mi się tutaj ogarnąć i go załatwić. Coś po prawej stronie widzę, jakichś dwóch gości, którzy tutaj proszą się o kulkę. Ale nie wiem, czy jeden gość już go nie rozwalił. Chyba nasz rozwalił przeciwnika, aczkolwiek może się mylę. Dobra, nie mamy nic więcej. Punkt A jest przejęty. Chyba wracamy na C, bo widzę, że zaczynają przeciwnicy przejmować ten punkt. Muszę powiedzieć, że z tej lupki korzystam sporo więcej niż się spodziewałem. Jest to bardzo przydatne narzędzie właśnie kiedy chcemy mieć broń do walki na daleki dystans. Powiem tyle. Czasami są takie giwery, które powiedzmy mają właśnie jakiś wyspecjalizowany dystans, średni bądź bliski dystans. No i czasami jednak jesteśmy zmuszeni do walki na daleki dystans, bo powiedzmy jakiś przeciwnik po prostu zaczął nas atakować i musimy się bronić. No i wtedy możemy sobie załączyć taką właśnie lupkę i właśnie mieć jakąś szansę tutaj kontrataku. Kurde, no wchodź mi tutaj przez te barierki, a nie się kurde tak przez nie wijesz i <laughs> nic nie robisz. Czasami to jest właśnie denerwujące, że w niektórych takich momentach wciskamy tą spację i się praktycznie nic nie dzieje. No ale dwa fragi zyskałem. Na razie 5 na 5, lecimy do góry. Może nie jest to tak dobry gameplay jak poprzedni, ale no też trochę bardziej mi laguje ten Battlefield. Z tego względu, że ustawiłem też maksymalne detale. Chciałem zobaczyć, jak się będzie nagrywać tutaj na maksymalnych detalach, plus jak ta gra będzie wyglądać. No i w tej chwili macie tu prawie maksymalne detale bez antyaliasingu na rozdzielczości 720p, bo po prostu większej nie mogę w tej chwili ustawić, bo by mi już zbyt bardzo wszystko lagowało w mordę. Przez chwilę to dla mnie wyglądał jak jakiś jet, ale przypomniałem sobie przecież, że na tej mapie nie mamy jetów, tylko mamy po prostu zwykłe helikoptery. No ale mamy tutaj wszystkie pojazdy, czołgi, te nowe Hummery, nie wiem jak to nazwać, jest bodajże MRAD po stronie US, ale jakoś to się inaczej nazywa po stronie bodajże Japończyków czy Chińczyków, raczej powinienem powiedzieć w tym momencie. Są to takie jakby właśnie pojazdy a la Hummer, tylko sporo bardziej opancerzone. Nie wiem, może Hummery będą się jeszcze pojawiały, aczkolwiek może i nie, właśnie zastąpią go te MRADy i tym podobne rzeczy. Dobra, jakby tutaj się teraz zespawnić, zastanawiam się, jakie będzie najlepsze miejsce w tej chwili. Tutaj nasz gościu jest atakowany przez czołg, to nie ma sensu. A być może na C uda mi się trochę uszkodzić tą łódkę, która tak tam wszystkich gnębi. Nie, dobra. Idziemy w takim razie tutaj na punkt D, bo widzę, że tutaj jest mnóstwo, mnóstwo narodu. Aczkolwiek to wcale nie będzie takie łatwe, bo i tutaj mnóstwo ludzi obserwuje jakby z dachów.
Ten punkt. Aczkolwiek od czego ja mam moją wyrzutnię granatów? Ale niestety nie da się rozwalić tych reklam. Być może później będzie dało się je rozwalić w pełnej wersji. Miejmy taką nadzieję, bo to by też była całkiem fajna taktyka na niektóre miejsca. Takie oczywiste rzeczy moim zdaniem powinny się rozwalać. Być może twórcy to zrobili trochę ze względu na konsolę starej generacji, żeby nie mieli tyle roboty. Nie wiem, nie mam pojęcia, teraz trochę strzelam. Dobra, i oczywiście D jest już przejęte. Jak na złość. Ale gdzie jest jakiś teraz typek? Tutaj ktoś biegł, ale chyba się zmył i poleciał ewentualnie na E. Kurczę, czasami mi jednak brakuje tego, że moja klasa nie ma w tej chwili C4, bo bym podchodził do takich czołgów i już je rozwalał. To jest taki mój odruch z Battlefielda trójki, żeby brać klasę supporta i tylko C4, żeby jak najszybciej naszego przeciwnika zniszczyć. O cholera. Czyżby to czołg? Może i czołg. Nie chcę szczerze mówiąc wiedzieć. Albo atak heli. W każdym bądź razie trzeba uciekać, bo będę miał duży problem. Nie, tym moim granatnikiem da się rozwalać pojazdy, tylko tyle, że trzeba się w nie sporo nastrzelać i na pewno całe dwa magazynki z tej wyrzutni granatów nie pomogą. Choć jeżeli pojazd ma naprawdę niskie HP, to można wtedy śmiało próbować. Choćby z tego względu, że chyba taki granatnik zadaje 11 damage'a, o ile się nie mylę. No to wtedy, kiedy czołg ma 20 praktycznie pancerza, to bierzemy taki granatnik i rozwalamy go na dwa hity. Co jest całkiem fajnym featurem. Myślę, że często będziemy widywali teraz takie sytuacje, gdzie po prostu nie wiem, nawalamy z granatników nawet u żołnierza wsparcia czy u medyka i rozwalamy w ten sposób po prostu pojazdy jak najszybciej. Myślę, że takie scenariusze są jak najbardziej prawdziwe. A teraz mam szansę spróbować strzelić w tego heli, ale aczkolwiek niestety nie uda mi się go rozwalić, kurde. No niestety się ruszył, ale ten granatnik ma to do siebie, że jego granaty podróżują dość szybko, dzięki czemu można nawet na dalekie dystanse z niego nawalać w miarę celnie. Aczkolwiek właśnie, może bym sobie go w ogóle przeładował. <laughs> Rzucam teraz paczki amunicji, jeszcze trochę mi się myli czasami sterowanie, gdzie co jest, bo jakby jestem przyzwyczajony do Battlefielda trójki znowu, a tutaj niektóre rzeczy są jakby pod trochę innym klawiszem. Może nie pod innym klawiszem, ale po prostu wizualnie mi się to trochę myli. Spodziewam się, że wyjmę jakąś apteczkę czy coś, a wcale nie wyjmuję żadnej apteczki, tylko nagle rzucam amunicję. A propos właśnie tych pakietów amunicji, które w tej chwili posiadam, są one o tyle ciekawe, że regenerują nam one jakby tylko podstawową amunicję, a wszystkie inne dodatki nie są jakby w ogóle odnawiane.
Za to taki standardowy pakiet amunicji odnawia nam jakby wszystko, tylko odnawia nam to w jakimś tam przedziale czasu bardzo, bardzo powoli. To też może być właśnie taka ciekawa opcja, żeby na przykład, nie wiem, brać dwóch supportów i dwóch medyków i każdy z nich ma po innej apteczce. To może być całkiem ciekawy patent właśnie na niektóre bitwy. O, dobra, mamy tu jakiegoś przeciwnika. Lupka off. O, w miarę prosty kill. Teraz ktoś tam jeszcze atakuje tam C. Widzę, że tutaj bardzo mocno napierają w tej chwili na ten punkt. Ale kurczę, te miny są czasami naprawdę wyjątkowo nieznośne. Nie wiem, teraz staram się w ogóle jakkolwiek strzelić tam na daleki dystans, ale raczej ta broń aż tak dobra nie jest. Właśnie jestem ciekaw, jakie tutaj bronie dla supporta będą właśnie dobre na dalekie dystanse, bo jak na razie Ultimax moim zdaniem jest taki średni. Lepiej się jednak czuję na bliski i średni dystans. Aczkolwiek ma długi w miarę reload, tak przynajmniej ja to czuję, że ma w miarę długi reload. I również w miarę małą szybkostrzelność. Wydaje mi się tak na ucho, że to jest jakieś 650 pocisków na minutę. Mogę się mylić, to jest tylko taki mój w tej chwili pierwszy strzał. Gdzieś tam kiedyś słyszeliśmy o statystykach, ale ja ich po prostu nie pamiętam z pamięci w tej chwili. Kurczę, niedobrze, niedobrze. Mamy dosłownie tutaj przeciwników na karku. Myślałem, że to jakiś typek, ale to chyba po prostu jakiś gruz. Tylko wyjdę na tamten pojazd, to zaraz zacznie mnie rozwalać. Nawet nie mam granatnika, żeby go uszkodzić. Dobra, rzucimy im ammo. Właśnie od początku mamy te takie małe pakieciki zdrowia i tej amunicji dostępne, także nie możemy tutaj wybrać sobie na początku tych normalnych apteczek. Ciekaw jestem właśnie, jak to będzie rozwiązane w przypadku pełnego Battlefielda, czy będziemy na przykład mieli od razu te duże apteczki, czy jednak zaczniemy od tych małych apteczek? Myślę, że chyba logicznym rozwiązaniem byłoby zaczęcie od tych małych apteczek jednak. O mordę. Po prostu najgorsza sytuacja, w jakiej tylko mogłem się znaleźć. No ale przynajmniej na pocieszenie mamy choć jeden frag. Ale z tyłu już nas zaszedł jakiś inżynier. MX4. Miałem okazję chwilkę dosłownie pograć z tą bronią i MX4 o tyle jest Ciekawe, że w zasadzie to jest broń tylko na bliski dystans. Nie widzę w zasadzie sensu, żeby używać jej na jakieś dalsze dystanse. Po prostu strasznie mały ma dystans i strasznie małą moc. Może dużą szybkostrzelność, ale ma małą moc i jednak to ta broń jest moim zdaniem w miarę słaba. Poza tym trochę nie rozumiem, dlaczego w ogóle zmienili givery mechanikowi. Tak jak było, gdy mechanik miał zwykłe karabinki, było moim zdaniem bardzo dobrze. I prawdopodobnie ja będę robił tak bardzo często, że będę grał ze standardowymi karabinkami właśnie nadal u mechanika, bo będą one dawały mi możliwość walki właśnie na średni, bliski dystans. Bardzo chciałbym sprawdzić AK-5, ten taki szwedzki karabinek, który jest odporny na bardzo, ale to bardzo niskie temperatury. I jest właśnie tutaj zaliczany do kategorii karabinków, subkarabinków raczej powinienem powiedzieć. Tylko niestety nie mam go jeszcze tutaj odblokowanego, a wiem, że jest w tej becie. Za to miałem okazję chwilę grać z tym karabinkiem w alfie, ale jak wiadomo, alfa raczej była bardzo słabo zoptymalizowana, plus mieliśmy tam bardzo mało giver. Za to wszystko było od razu odblokowane. No właśnie. I czasami w takich sytuacjach ta lupka może być bardzo zdradliwa, bo chciałem blisko, inaczej szybko zaatakować tego przeciwnika. Miałem bardzo duże powiększenie w stosunku do dystansu. Matko, ile ich się robi na C w tej chwili. Jak ja tutaj mogę jakoś chociaż spróbować ich zaatakować? Bierzemy lupkę i postaramy się walić na dystans przynajmniej przez jakąś chwilę. Może mi się uda, może nie. Trochę duży odrzut moim zdaniem ma jak na ten dystans ta giwerka. Dobra, tylko suppression assist. Dobra, wyłączamy w takim razie lupkę i staramy się podpłynąć. Widzę, że już nasza drużyna powoli przejmuje C. O mordę, o mordę. Ach, niestety nie udało mi się go załatwić. Lagi też mi strasznie w tym przeszkodziły, ale widziałem, gdzie był ten typek. Zostawiłem mu dosłownie 26 HP. Ktoś go chyba tam inny dobił. Świetny jest właśnie teraz ten system, że możemy podglądać naszych towarzyszy, to mniej więcej wiemy, co się wtedy dzieje na polu bitwy i czy warto jest się spawnować, czy jednak warto jest tą choćby chwilę odczekać. Zanim jakiś przeciwnik po prostu walnie nam serię i zaraz na spawnie nas rozwali. Niestety jakoś nie ma w tej chwili oka na dużą ilość fragów w tej rundzie.
A i jeszcze cały czas mnie zabijają. No ale mniej więcej widzicie, jak tu się gra tutaj chyba tym żołnierzem wsparcia. Całkiem fajna klasa, muszę powiedzieć. Trochę więcej czasu z nią spędziłem wcześniej poza nagraniami. Myślę, że fajne tutaj jakby balanse wprowadzili, ale jeszcze troszeczkę mają tutaj do roboty. O, to było chamskie. <laughs> To było wyjątkowo chamskie. Spanowałem się na swoim towarzyszu, miałem chwilę tego spawn protecta i udało mi się dosłownie z tego względu rozwalić tego przeciwnika. Tutaj jeszcze znowu masywne lagi w tym momencie. Coś tam trafiłem, ale dosłownie tylko hitmarkery. Jeszcze dostałem z granata, którego nie zdążyłem zauważyć. Pojawił się po prostu tak szybko. Dobra, czy jest ktoś z naszych przy C? Jest. Dużo jest ich na tyłach i nie wiem, jak to właśnie rozwiązać, żeby trochę im uprzykrzyć życie. Kurde, strasznie teraz zalagowało. Naprawdę mam nadzieję, że oni mocno poprawią optymalizację, bo po prostu ta gra się tego domaga. Chyba nie udało mi się nikogo załatwić. Cholera, co my mamy tutaj? Jakiegoś mechanika? Tak, mechanika. Piękny kill nawet jak na takich lagach. O! Nawet nie zauważyłem, że to koniec mojego magazynka. Postaram się wejść w takim razie jakoś na tyły od razu. Myślę, że jednak następne odcinki będą nagrywane z trochę mniejszych detali, dlatego że po prostu mam takie lagi, że czasami mi to strasznie naprawdę utrudnia celowanie. No, jak dobrze chciałbym nagrać ten gameplay, to po prostu beta jest jaka jest i lepiej po prostu nie będzie w tym momencie. Czekamy naprawdę na pełną wersję, wtedy zobaczymy, co tak naprawdę Battlefield 4 nam przygotował. Ja jeszcze tam szykuję mały upgrade sprzętu w najbliższym czasie, może nie w takim najbliższym czasie, no ale jakoś w niedalekiej przyszłości będzie jakiś tam mniejszy upgrade sprzętu. To wtedy może ten Battlefield 4 będzie trochę lepiej chodził, bo kartę graficzną mam całkiem niezłą. No i udało nam się wygrać tą bitwę 159 do 0. Moje statystyki może nie są w żadnej mierze imponujące, aczkolwiek beta ma swoje tutaj problemy. Po pierwsze lagi, po drugie nagrywam, a po trzecie mój skill w Battlefield 4 jest raczej jeszcze bardzo słaby, także te kilka rzeczy razem dało dość słabe wyniki, no ale myślę, że filmik był całkiem ciekawy, trochę sobie pogadaliśmy o różnych zmianach, które tutaj były. No nawet wyszedłem jakoś na ludzi 10-14, myślałem, że było gorzej. Dzięki za oglądanie tego odcinka, na razie trzymajcie się, cześć.